N G P I, a z nami jest.
E, River. A, i jak pewnie zauważyliście, skin nam się skończyłem.
No właśnie chciałem to powiedzieć, to są awatary.
Awatary, nie skin. Dobra, nieważne.
Tak, i dzisiaj robimy takie, no, misje z upgrade'ami. To pewnie będzie jakiś najkrótszy odcinek, więc...
E, nie tylko.
Nie, ja bym wolał tylko zrobić z upgrade'ami. Dzisiaj. <clears throat> A, trzeba przeprowadzić upgrade plus dwa. Specjalnie sobie już kupiłem miecze. Znaczy miecz.
A ja nie mam kamienia rzemiosła.
Serio?
Weź mi jedno daj. Weź mi jedno daj, później ci ten.
Jedno czy dwa?
E, jedno. A ja mogę nic nie ten, nie dawać ci?
Mhm.
A jak to wtedy?
Po prostu wstaw towar i na ten ten. To ja ci nie daję jednej.
Dobra, e, mam telefon, zaraz wracam. Dobra, wróciłem po krótkiej przerwie. E, I dobra.
Tam prawie na sam koniec miasta w lewo musisz iść do Leili i ona ci da taki magiczny kamień. Jezu, ale to dzikie. W tym się mi...
Gdzie mam... A już przeprowadziłem update, upgrade, to co teraz?
Teraz idziesz do takiej koleściówy tam na samym...
Ale ja, mi te, ja nie, mi nie piszę tej, tej.
A już zrobiłeś upgrade plus dwa?
E, no to jest plus jeden, no nie wiem czy...
No to musisz plus dwa.
Ja wiem, a czekaj, ty nagrywasz?
Tak, ciągle nagrywam.
Nagrywałeś przez cały czas?
Tak, ciągle nagrywałem.
I to się nagrało jak gadałem z tatą?
Nie, nie słychać cię było.
Aha, a no tak, wyciszyłem się przecież.
Mm, dobra.
Jest plus jeden, nie wiem czemu.
No bo musisz na plus dwa.
No wiem, ale ulepsz przedmiot to... Nie mam kamienia rzemiosła, bo tamte spaliłem, ogarniasz? Gdzieś można kupić te kamienie?
Będziesz mi, wi-, będziesz mi winien dwa tysiące.
Dobra, to później się załatwię. Czemu dajesz mi ten jeden ten?
Nie wiem, jakoś tak lubię dawać. Dobra. Tylko weź tego nie spal, co?
Ale to nie ja, to kowal pali. Zły. Dobrze, że on nie pali miecza.
Tak jakby pali.
Je, drugi poziom.
A muszę kolejny miecz chyba kupić. Nie. No, co ja w ten miecz już wpakowałem tego, tego, jak to...
A gdzie? Aha, ona jest tam na samym końcu.
No. Czekaj.
A i będziesz musiał jeszcze u tej, tej wpakować kamień eldrytu?
No.
O ja! Po co kamień eldrytu, no? Taki beznadziejny miecz, ty i, i...
Dobra, dobra, trudno, tą misję potem zrobię. Chociaż nie, teraz kupię ten badziewny miecz. Jezu, w tym odcinku chyba najwięcej wydam.
<laughs> I stracisz jeszcze ten. Czekajcie, ma-, miałem z nią tylko porozmawiać? Miałem tak, tylko porozmawiać.
Potem to coś sprzedam.
I teraz gdzie mamy iść? Y, Aha, to jest tylko dodaj do slotu dwa, dwa magiczne kamienie. Oni sobie żartują? Mam tyle płacić, żeby... Y, a po co ty kupujesz nowy miecz?
Bo trzeba wstawić dwa magiczne kamienie.
No, a do tego się mieszczą trzy. Aż.
Nie, jeden się mieści. O nie, no jeszcze Eldritch muszę marnować.
A do trze-, serio?
Mhm. O, żądzę tutaj mam. Przynajmniej mi oddała trochę.
A ile?
Demon... Zdemontuj przedmiot. O jest, dostałem jakieś coś.
Ja i kolejny miecz, tak? Kolejny łuk u ciebie.
Wiesz co, może jednak zrobimy jakąś misję, bo to jednak za krótko trwało.
No jeszcze tego nie skończyłem. I uzbrojenie. Mam dwa łuki, tak? I teraz... Jak myślisz, za one, za ile one pójdą?
Moje poszły za siedem i dwa, y, za siedem tysięcy dwieście. E, już y, zrobiłeś ten atryb-, te atrybuty?
Jestem zajęty. A, mam Eldryt marnować?
No.
Ja nie mogę. Nie, jeszcze nie. Dopiero sloty skończyłem.
To potem wejdź do... Nie.
I teraz czekaj. Roz... Mam z nią porozmawiać.
Z kim?
Z tamtą alchemiczką. I teraz dostałem Eldryt. To spoko, że dostałem Eldryt.
A ty nie dostałeś?
Dostałem. Dobra, teraz zdemontuj tamten taki dziwny mieczek, który dostałeś. Ja będę czekał w, e, w, obok bramy Kobo. Obok bramy zamku Kobo. Tylko chodź szybciej, pośpiesz się tym ekspresem pójdź, bo mi się nie chce czekać. Znaczy tam trochę dalej jeszcze.
A... O, dostałem kolejne.
Tam trochę dalej, jakby co.
Kolejny Eldred.
Ale trochę dalej. Jakby co. Tam jeszcze będzie jeden teleport, więc tam.
No i za to dostałem e, zardzewiałą broń.
No właśnie i to musi zdemontować.
A u kogo?
Jeju, masz w ekwipunku, zdemontuj przedmiot.
Aha.
Dobra, ja to inaczej czekam, chodź tutaj szybciej.
A na co ja je ten... Ja, na co ja to robię?
Żeby zrobić misję, jeju, chodź szybciej.
A na co... O, zardzewiały fragment.
Szybciej, bo zaraz będę robił tą misję sam.
No i teraz będę musiał zrobić ten miecz.
Nie.
Ale później będę musiał.
Nie.
Dobra, co...
Zależy, o co ci chodzi.
No miecz będę musiał robić, bo dostałem formę do miecza.
Nie będziesz musiał robić, to jest już koniec. Chodź na te bliźniacze strażnice i idź ekspresem Kobo do tego, bo ja czekam tutaj dokładnie pięć.
Ale gdzie to jest?
Jeju. Nie, ja robię sam tę misję.
Nie! A, tam to jest, że tamto miasto, gdzie wymieniam u tego gościa ta? Na Eldryt?
Trochę dalej.
No wiem, tam za tym miastem, no.
Co ja w ogóle mam zrobić? A.
Ale trochę tak mało gadamy w tych odcinkach. Właśnie. Um, pewnie już nagrywam SimCity. Tak. Muszę...
No pewnie tak.
Tak, pewnie już nagrywam. I właśnie polećcie mi jaki, jakąś grę, którą byście chcieli, żebym, na, żebym kręcił, bo nie wiem za bardzo co kręcić.
No mi też bardzo.
E, dobra, jestem.
A co cię nie było? Jezu, ja mam lekkie lagi.
Jestem w tych...
No dobra, może nie lekkie.
Mam teraz kogoś... Zaproś mnie.
Gwardię strażniczą.
Bo wtedy jak ty z, ich zabijesz i ci zaliczy misję, to mi też. Tych mam?
Tak, takich właśnie.
A ile ich?
Eee... O, ul się pojawił. No nie no.
To dawaj go!
Bierzemy Uliego?
Nie wiem, mam lagi.
Bo jesteś nupem.
Ty też masz.
Ale nie mam aż takich. Czyli bierzemy tego Uliego?
Nie wiem, to jest dwóch z gwardii strażniczej.
Chodź, weźmiemy tego Uliego.
Jezu, jaki ja mam biały ekran, jak ja walę, jeju.
E, ale ze skilli?
Nie, normalnie.
Z normalnych uderzeń to źle jest.
No bo jest mało F P S-ów. Oni dużo ludzi.
A ile masz? Bo ja mam piętnaście, ale to przez to, że się ten Uli pojawił, wiesz?
Nie, ja wcześniej tak miałem. Wiem dlaczego. Bo gadam ze tobą, z tobą na Skype'ie i już się rozłączam. Na razie.
Ta, ja... Nie, nie, gdybyś chciał, to byś to zrobił.
Już mi się Skype wyłącza.
Nie wyłącza. Kłamiesz, blefujesz.
Wiem.
Byś tego mi nie zrobił.
Jezu, Jesus Christ.
Ja atakuję tego Uliego i parę innych tych.
Nie no, ja chcę wrócić na jakąś zwykłą planszę.
Yy, dobra, chodź tu. Chodź yy, ich bij.
Uliego? Nie, ja ich nie biję, ja idę gwardię strażniczą bić.
A co, oni są za mocni dla ciebie?
Nie, oni nie są dla mnie za mocni, tylko ja chcę jak najszybciej zrobić tą misję i idę na planszę.
Ale Uli jest dobry. Przyznasz.
Nawet.
Ma po prostu dużo H P. Ale on, on mnie nawet nie...
Zrobiłeś już tą misję?
Co?
Już masz tą misję zaliczoną?
Nie, musisz jeszcze sześciu mi, dla mnie dednąć.
Szczerze mam to gdzieś i idę robić misję.
A jaką? Jaką?
Jezu, jeszcze trzeba ich. Dobra, nie wiem, ja chyba robię cięcie teraz.
Cięcie chcesz?
Mhm. Albo koniec na odcinek.
No. Aha, no dobra, no to się żegnamy z wami. Ja dokończę tą misję i cześć.